Yellow and white. Yellow and white. Yellow and white.
Witam w moim kolejnym modpacku. Zapraszam do oglądania. W tym odcinku będą naprawdę fajne sprzęty. Tym razem nie na polską, lecz ruską wieś. Tak, mapa jest ruska. Jest to mapa Giluś Klimates. Jak widać, takie pola trochę średniego kształtu w kształcie trójkąta. Ale mapa ma swój klimat. Fajne są w ogóle przejścia między drogami. Wioska jest tam jakiś stary PGR. Nie wiem, jak to się po rusku nazywa. No, mapa jest ogólnie ruska, maszyny też. Więc zaczynamy od początku. Sieczkarnia Don 500, Don, nie, to jest Don 1000, nie, Don 680M. Jest to sieczkarnia taką, co produkowali w latach 90., jak i do teraz. Oczywiście radzieckiej produkcji. T150. Bardzo popularne ruskie ciągniki, jest we wersji zielonej, a także niebieskiej. Rozsiewacz nawozu Amazony. Chciałem wziąć jakiś ruski, ale niestety nie było. Też czasami jak patrzę na niektóre aukcje, to lepsze są sprzęty w Rosji niż w Polsce. Czasami mi się tak zdaje przynajmniej. Orkan, to znaczy KNP 1.5. W Polsce to jest znany, słynny Orkan. Posiada animację, przeznaczony jest do koszenia trawy. Dwa ciągniki można sobie zapiąć pod tego Orkana albo pod rozsiewacz nawozu. Dwa takie wziąłem, jest to MTZ 80 oraz jeszcze jakieś ruskie coś, nie wiem, jak to się nazywa w ogóle, ale też ciągniki są fajne. Dwa kombajny Fortschritta E514, i zielony i ciemnozielony. Tutaj header jest do tego wszystkiego. O, tutaj jest header do kombajnu. Siewniki do kukurydzy.
Teraz mój najbardziej ulubiony ciągnik Kirowest K700A. Bardzo fajny. Nie, to jest K701. Bardzo fajny ciągnik. Fajny jego skinu jest. Bo te z Painta z 13 mi się już znudziły. K702 ładowarka. Posiada bardzo fajne właśnie światła. Takiego fajnego skinu. Jeszcze kogut jest taki fajny. Więc bardzo ciekawe skrypty ma, jeśli chodzi o oświetlenie. Tutaj do obory właśnie jest dead na gąsienicach. Porzucony w krzakach jest póki co nieużywany. T40 też w krzakach jest nieużywany na razie. Tutaj jest główny park sprzętowy. Pług sześcioskibowy chyba. Z broną. Tutaj do Kirowesta K701. Pług bardzo duży. Ruska przyczepa. Dobra na kukurydzę. Siewniki. Raczej pod mniejsze te dwa ciągniki, co dałem. Jakaś ruska przyczepa. Tutaj te fajna taka przyczepka, właśnie stara ruska. Przeładowywarka przyczepowa oraz header do trawy, do Dona. I to jest wszystko. Modpack wyszedł całkiem udanie z modów, których dotychczas udało mi się zebrać. Myślę, że pojawi się wersja V2 modpacku na ruskie maszyny, bo już sam miałem właśnie zapis na ruskich maszynach. Gra się nawet w porządku na tych maszynach, ale też trzeba właśnie dobrze dopasowywać mody, bo jednego klasa się da albo jakiegoś tam siewnika Amazonę, tego nowego, no to już wtedy nie pasuje. Trzeba po prostu wszystko dobierać w jakieś fajne te paczkę. Więc zapraszam do pobrania, miłego grania, do zobaczenia. Narka.